Na ostrą jazdę zaprasza Puk Arena. Puk Arena to jedyny tego typu zadaszony obiekt w Polsce o powierzchni pięciu tysięcy metrów kwadratowych, zlokalizowany w Lipnie w województwie kujawsko-pomorskim. Puk Arena to obiekt całoroczny, umożliwia treningi zarówno zimą, jak i w deszczowe dni, a ośmiusetmetrowa pętla z wieloma skokami oraz wyprofilowanymi zakrętami zapewni niesamowite emocje. Puk Arena wyzwala adrenalinę na najwyższym poziomie.
E, witamy, witamy z Borkowa, z Gdańska. Po krótkiej przerwie druga runda Pucharu Polski. Pierwszy wyścig za nami, bardzo nieprzewidywalny, to mogę powiedzieć.
Bardzo emocjonujący, oczywiście, co prawda lider troszeczkę odjechał, ale za jego plecami działy się tam sytu bardzo fajne rzeczy, bardzo duża rywalizacja, także bardzo dobrze się to oglądało, a tymczasem widzimy już tutaj naszych bohaterów, czyli zawodników klasy M X dwa B wprowadzających.
Pawle, zgodzisz się ze mną? Jeszcze raz rozkodujmy, co oznacza ten skrót dla naszych widzów.
No, M X dwa B to są motocykle o pojemności dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, czterosuwowe oraz
sto dwadzieścia pięć lub sto pięćdziesiąt centymetrów dwusuwowe, dlatego że mniej więcej silniki tych motocykli oddają pomoc, podobną moc.
generują podobną moc, generują podobną moc.
Nieco słabsze od motocykli, które mieliśmy okazję oglądać w pierwszym wyścigu, ale też bardzo, bardzo szybkie.
Dokładnie.
Te prędkości analizowaliśmy w okolicach pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, średnia prędkość, więc bardzo, bardzo szybko. Czekamy z niecierpliwością.
No wiek jeszcze od czternastu lat, tak Szymonie?
Dokładnie tak.
Od czternastu lat zawodnicy w tej kategorii mogą rywalizować, a w tej chwili mamy już tutaj obrazek przedstawiający, jak zawodnicy powolutku będą zajmować stanowiska na maszynie startowej.
Ale to nie jest przypadkowo. E, oni wjeżdżają na maszynę startową, oczywiście według czasów.
Dokładnie tak, wykręconych podczas porannych kwalifikacji.
Tak, widzieliśmy tam z tyłu za zawodnikami odpowiedniej cyferki jeden, dwa, trzy, cztery. No i właśnie, i tak, Michał Golak em, z Cross Tuchola em, Akademia z siódemką. Z numerem osiemdziesiątym szóstym Bartosz Urbański z ekipy M X e, Wudzyn. No, jest naprawdę pełna maszyna startowa, no nie zdążymy wszystkich przeczytać, ale skupmy się na tym, jak wyglądały czasy w kwalifikacjach. Alan Śliwiński z numerem sto dwunastym, on wykręcił najlepszy czas, minuta pięćdziesiąt jeden. Drugi był Igor Głowacki z Gadżet M X Team z numerem trzydziestym czwartym. Pierwszą trójkę zamyka z numerem siedemset siedemdziesiąt siedem Jakub Ziółkowski, Cross Team Zielona Góra, Mateusz Szczepaniak. O właśnie.
A teraz mamy właśnie naszą strzałeczkę na torze w Gdańsku. Podwójniaczek zakręt w lewo, drobny skok, zakręt w prawo. Tutaj mamy taki skok z lekkim skrętem, kolejny skok, podwójny zakręt W lewo i tutaj mamy drobny ząbek, kolejny podwójniaczek, zakręt w lewo, skok, tutaj jest taki na wysokiej bandzie zakręt w lewą stronę, podwójny zakręt w prawo, szykana lewo, prawo, zeskok z Giewontu do dołu, skok drobny, duży podwójniak i zawracamy już w tej chwili na kontener, zakręt w lewo i linia finiszowa. Tak przedstawia się tor w Gdańsku na Borkowie.
Pawle, z doświadczenia są miejsca, gdzie można zapiąć piąty bieg na tych e, prostych odcinkach
Na pewno. O, y, bardzo dużą prędkość mamy tutaj na tej zewnętrznej linii, czyli odsadzonej tam w okolicach tych bardzo dużych słupów y, y, wysokiego napięcia. Y, tam kiedy <laughs> można by tak powiedzieć, że jest to linia wysokiej prędkości.
i też wysokie prędkości.
Bardzo duża prędkość, jeszcze motocykle przyspieszają, ponieważ jest bardzo duża różnica terenu. Zawodnicy skaczą naturalnie do dołu, te motocykle się jeszcze tam dopędzają. Prędkość jest tam tak duża, że pozwala na przeskoczenie tego dużego podwójniaka i jeszcze jest kawałek prostej, na której dociskają swój gaz, a później drobne wyhamowanie tylko do tego lewego, lewego zakrętu.
No i teraz szybkie spojrzenie, zielona flaga, pierwsza trójka po Strykowie, Igor Głowacki z numerem trzydziestym czwartym, Bartłomiej Kotlarz z numerem siedemset jedenastym i Wojtek Skrocki z numerem dwieście siedemdziesiątym trzecim. Który z nich najlepiej sobie poradzi w pierwszym biegu w dniu dzisiejszym? Czekamy z niecierpliwością i będzie piętnaście minut.
A tymczasem, drodzy Państwo, pięć sekund do startu. Zawodnicy już na maksa skoncentrowani i wystartowali.
I rozpoczynamy.
E, ależ pięknie wygląda to ujęcie z góry. E, ależ tu mamy pięknie, wcisnął się w ten pierwszy e, zakręt numer sto dziewięćdziesiąt jeden, czyli Artur Glapa.
Artur Glapa! Zgarnia holeshota. Artur Glapa.
No pięknie poradził sobie na tej bramce startowej. Bardzo dobry czas reakcji. Zdołał bardzo szybko dojechać do tego pierwszego prawego zakrętu i to właśnie on zgarnia Scott Holshota.
A jeszcze dodam smak. Dokładnie, zgarnia holeshota, więc z pewnością nagroda powędruje do niego. A jeszcze dodam smaczku, że mieszkaniec miejscowości Skoki Wielkopolskie jedzie z kontuzją. On właściwie jedzie osłabiony bardzo na spontanie tak zwanym, ale ucieka. Zobaczmy, obserwujmy, jak nam się ułoży.
Oby ta kontuzja tylko nie przełożyła się na dalszą część tego wyścigu, ponieważ no, jeżeli troszeczkę jest organizm osłabiony, to zawodnik czasami może troszeczkę słabnąć. Obejrzał się nonszalancko za siebie, gdzie są jego rywale, bo jest na pewno bardzo zadowolony z tego, że mimo tej kontuzji zdołał zdobyć holeshota i teraz ma czyste pole przed sobą.
Ale też niełatwe zadanie, bo zobacz, już tutaj...
No za nim jest tam grupa prawdziwych tygrysów, którzy chcą go tam obedrzeć ze skóry, jakbym to powiedział.
A. Ucieka, ucieka Artur Glapa. Zobaczymy, czy jako również pierwszy zamknie pierwsze okrążenie zawodnik dosiadający Husqvarny T C, F C, sorry, dwieście pięćdziesiąt. Zobacz, na spokojnie jedzie, prawidłowa pozycja.
Na tą chwilę bardzo dobrze prowadzi swój motocykl, ale zobacz, co tam się dzieje.
Ale za nim, zobacz, trzydzieści cztery, Igor Głowacki, lider.
E, Igor Głowacki e, z Eki, ależ tam był drobny problem Igora, no nie doleciał do końca tego skoku. E, Tym bardziej jeszcze, że nonszalancko troszeczkę złamał ten swój motocykl w locie, a nie doleciał do momentu lądowania i na tym przeciwlądowaniu ten motocykl odbił się w drugą stronę, ale na szczęście zawieszenie Yamahy uratowało mu skórę.
Dokładnie tak i w tym momencie Artur Glapa zamyka jako pierwsze, pierwsze e, okrążenie. Zawodnik.
Ależ tu na pewno Głowacki nie będzie składał broni. On będzie chciał za wszelką cenę to przepuścić atak, e, ponieważ skoro, Szymonie, ty wiesz, że nasz lider jedzie z lekką kontuzją, także tym bardziej jego konkurenci na pewno tam zasięgnęli języka w parku maszyn i być może też wiedzą, że jest coś nie do końca ze zdrowiem tego zawodnika i będzie można łatwiej spróbować go zaatakować.
Dokładnie tak, także moi drodzy, ten wyścig z pewnością, e, tak jak mówiliśmy w dniu wczorajszym, e, widzieliśmy pojedynki, samotne pojedynki liderów i walki o miejsce trzecie. Tak w tym przypadku mamy absolutny miks, nie wiemy, który z nich dojedzie jako pierwszy, ale Artur może być z siebie naprawdę bardzo e, dumny. Jeszcze wczoraj na Messengerze napisał właśnie, że no, miał obawy, czy wystartować, ale mówi, że przyjedzie na spontanie i czy, czy się uda, no nie wiem, zobaczę, na ile mu to wszystko e, pozwoli. Z numerem trzydziestym czwartym Igor e, Głowacki na transmisji live.
No a tymczasem grafika nam tutaj pokazuje Glapa, Głowacki, Śliwiński, Fabiański, Kotlarz, Szczepaniak, Tunkiewicz, Stelmaszczyk, Lemańczyk, Karkosik, Urbański, Wilczek, Krause, Berbelicki, Felski, Golak, Brakoniecki i Szutowicz.
A i teraz zobacz, skuteczny atak.
A i mamy atak na pozycję lidera, ależ Głowacki tutaj znalazł ścieżkę, a teraz już na tym skoku nie popełnił tego błędu, co na poprzednim okrążeniu i bardzo precyzyjnie poprowadził swój motocykl, tak żeby tam nie mieć jak najmniejszych problemów podczas lądowania.
Ale Artur nie odpuszcza, tam gryzie Alan Śliwiński, który wygrał trening kwalifikacyjny z najlepszym czasem, minuta pięćdziesiąt jeden, czterysta trzydzieści siedem tysięcznych.
Dokładnie. Yy, czyli też pokazał, że jest szybki na tym torze i na pewno nie odpuści. Tutaj będziemy i to się potwierdza. Zobacz, najszybszy czas okrążenia Alan Śliwiński w tym momencie, więc on będzie, on będzie tutaj gonił dwójkę naszych liderów, a w zasadzie jest tuż za nimi, można by powiedzieć, ponieważ widzi bezpośrednio, ale tutaj na całej długości tego toru, spójrz, mamy bezpośrednie pojedynki na dalszych nawet troszeczkę pozycjach.
Rozpędza się.
No i to też są piękne obrazki, które bardzo, bardzo lubimy komentować.
Z tego co widzę, musisz też, Pawle, nie wiem, czy podzielasz moje zdanie, ale w zakrętach zawodnicy jadą, chyba widzieli, obserwowali poprzedni bieg dość zachowawczo, niezbyt agresywnie. Widzą, że na dohamowaniu jest tych nierówności po treningach, pojawiło się naprawdę dużo i raczej tutaj wolą wjechać, zobacz, z niższą prędkością.
No, dok- dokładnie tak.
Tutaj nie ma pełnego gazu.
Oni jeszcze nie są tak doświadczeni, że mm, potrafią przez cały zakres kolejny przeprowadzić ten swój motocykl z bardzo dużą prędkością. No, oczywiście Tutaj grupa też jest bardzo zróżnicowana. Liderzy nasi to są zawodnicy już troszeczkę bardziej doświadczeni, no trenujący pewnie też gdzieś z trenerami. Niektóre rzeczy wiedzą, niektórych że jeszcze się nie zdążyli nauczyć. No oczywiście trening w motocrossie to jest taka dosyć pracochłonna i długotrwała, że tak powiem, praca.
Ale zobaczmy, zobacz, teraz za chwilę na naszych ekranach ucieka Artur Glapa, próbuje się obronić, dokładnie tak.
Ucieka, ucieka Artur Glapa, ale zobacz, Śliwiński jest już bardzo, bardzo blisko Glapy.
A i czy będzie atak w tym momencie?
I zobacz, Glapa odwraca się za siebie, jakby no czuł tutaj na plecach oddech Śliwińskiego. No jestem bardzo ciekaw, no mają jeszcze sporo czasu, bo dziewięć minut regulaminowego czasu pozostało, więc na pewno tutaj będzie jeszcze bardzo dużo czasu na to, żeby spróbować ten atak rozegrać w bardzo, bardzo precyzyjny sposób.
No i teraz kolejny.
Jadą bardzo blisko siebie teraz, kto wybierze bardziej wewnętrzny ślad, któremu nie uślizgnie się koło. No pojechali ten zakręt obydwaj bardzo dobrze, więc nie było tutaj mowy o zmiany, zmianie na pozycji lidera, na, na, na drugiej i trzeciej pozycji, przepraszam bardzo.
O i teraz zobacz, Artur skutecznie się broni i nie obronił się.
No chyba teraz już nie będzie, nie będzie miał nic do, do powiedzenia.
Alan Śliwiński. Druga pozycja w tej chwili. Ależ tam się tutaj stawka rozciągnęła. Popatrzmy w dalszą część. Teraz jedziemy właśnie z naszym Alanem. Alanem Śliwińskim z numerem sto dwunastym. Za nim Artur Glapa. Wielkie brawa dla Artura. Jeszcze raz podkreślmy jakieś problemy z kręgosłupem. I
No miejmy...
reprezentant ekipy M X Wódz.
A tymczasem Głowacki, Glapa, Śliwiński, Kotlarz, Szczepaniak.
Proszę państwa, z numerem sto trzydziestym piątym.
Tak przedstawia się pierwsza piątka tego wyścigu tutaj na naszych ekranach, numer sześćdziesiąty siódmy. Szybko sprawdźmy, kto to taki.
Jakub Piotrowski, Gadżet M X Team, czyli kolega klubowy Igora Głowackiego, który w tej chwili prowadzi. A i mamy tutaj właśnie walkę do dość odległą pozycję, ale ja chciałbym, żebyśmy gdzieś nasz wzrok właśnie teraz będą wjeżdżać na kontener tak zwany przy naszej wieżyczce. Bartłomiej Kotlarz i Mateusz Szczepaniak. Mateusza Szczepaniaka z numerem osiemnastym i Bartłomieja Kotlarza doskonale pamiętamy. Bartłomiej Kotlarz to jest wicelider klasyfikacji. W Strykowie dojechał pierwszy w pierwszym wyścigu, następnie druga pozycja i właśnie oni będą przejeżdżać przy linii chronometrażu. I to jest, moi drodzy, walka o pozycję numer cztery. Mateusz Szczepaniak.
Bardzo, bardzo, bardzo zacięta, bardzo zacięta walka właśnie tej pary, czyli Kotlarz, Szczepaniak.
Spróbujemy ich tutaj
O, jest! Są, są na naszych ekranach.
właśnie, właśnie.
Warto podkreślić z numerem osiemnastym, ja ten numer doskonale zapamiętałem, bo wielokrotnie w ubiegłym sezonie Mateusz Szczepaniak walczył w klasie amator i rewelacyjnie jechał. Bardzo dobra predyspozycja i pokazuje, że po zrobieniu tak zwanej licencji jest w stanie spokojnie rywalizować o pozycje medalowe.
No, jestem, jestem tutaj bardzo ciekawy, jak rozwinie się sytuacja. sześć minut do końca tego wyścigu, a ci panowie tutaj robią, robią co mogą. Zobacz, tu bardzo dobrze widać, jakie są już zbudowane te kolejny i te oparcia. Tutaj zawodnicy klasy M X Open pokażą nam, jak korzysta się z takich oparć, jak można od nich się odpychać i jak przyspieszać tymi potwornymi czterysta pięćdziesiątkami.
Ale Pawle, ty jesteś bardziej profesjonalistą, ja jestem bardziej amatorem motocrossa, ale wiem, że jak się pojawiają kolejny na zakrętach, na których można fajnie się oprzeć e, i przejechać z dużą wyższą prędkością, to na dohamowaniu pojawiają się nierówności, dziury i tutaj trzeba wiedzieć, jak po tym też jeździć, także wszechstronnie.
Dokładnie, to jest, że tak powiem, naczynia są to naczynia <laughs> połączone, z których trzeba umieć korzystać zarówno z wykorzystania tych dziur dojazdowych, umiejętności przejechania po nich po prostu i z wykorzystania bardzo dobrych i wspaniałych oparć w postaci kolejn.
Kombo! Ale zobacz. Ucieka Bartłomiej Kotlarz z numerem siedemset jedenaście, reprezentant Cross Team Zielona Góra, niebieskie barwy motocykla, czyli Yamaha.
I charakterystyczne, charakterystyczne te koszulki w szachownicę, bym powiedział.
Dokładnie tak, młody klub, ale jakże prężnie działający w różnych dyscyplinach, ale wracamy do tego, co się dzieje. Popatrzmy na czasy, zobacz, Igor Głowacki e, ucieka, ale dwie przecinek trzy sekundy jest za nim Alan Śliwiński. Artur Glapa traci już do swojego kolegi pięć sekund. Więc no Artur, tak jak mówiliśmy, bardzo, bardzo fajny start, należą się brawa e, dla Artura. No i teraz właśnie walka o pozycję numer cztery. Bartłomiej Kotlarz, Cross Team, e, Zielona Góra. E, naciska go Mateusz Szczepaniak. E, jeśli to jest klasa M X dwa B, to K T M S X F dwieście pięćdziesiąt. Motocykle e, tej samej klasy, bardzo podobne e, moce. No i popatrzmy, o widać te nierówności, te dziury. Paweł, tutaj na wyjściu twardo dość.
No to dokładnie tak, dokładnie, dokładnie tak. Tu jest jeszcze jeden tajnik ustawienia bardzo precyzyjnie zawieszenia w swoim motocyklu, które będzie pozwalało zawodnikowi z dużym komfortem wjeżdżać w tę linię. A tutaj też widzimy, jakie już są kolejne na najazdach, prawda? Nawet z kamery naszego realizacyjnego drona było to bardzo, bardzo dobrze widać. I tutaj też na tym skoku nieraz zawodnicy mają drobne problemy, ponieważ bardzo dobrze zmoczona jest nawierzchnia na dojeździe, natomiast na lądowaniu jest dosyć sucho i czasami te koła tam potrafią się delikatnie, delikatnie uślizgiwać.
No i teraz tutaj w tym momencie walka na bardziej odległych pozycjach z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym Karol Popko, Offroad Białystok, ale zobaczmy, dwie sekundy tylko Alan Śliwiński traci do Igora Głowackiego. Jeśli chodzi...
No i tam jeszcze, tam jeszcze będę upatrywał bezpośredniego pojedynku, ponieważ trzy i pół minuty do zakończenia tego wyścigu plus oczywiście dwa okrążenia, więc będzie tutaj czas na to, aby jeszcze spróbować zaatakować lidera, o ile starczy sił zawodnikowi. No mam nadzieję, że będziemy to obserwować, czy ta tendencja będzie się powiększała, czy zmniejszała, bo wtedy dopiero będziemy mogli powiedzieć, no czy zawodnik ma jeszcze siły do ataku, czy będzie już po prostu pilnował swojej pozycji na dojeździe do końca tego wyścigu.
Pamiętajmy o tym, że liderzy będą mieli dodatkowy kłopot z tym, żeby wyprzedzić zawodników zdublowanych, prawda?
Oczywiście to jest zawsze pewnego rodzaju <laughs> sytuacja loteryjna. Czasami przy tak dużej grupie zawodników, jaką mamy tutaj dzisiaj na torze, czyli trzydziestu sześciu, trzydziestu pięciu zawodników, no jest, jest, jest gęsto i czasami w jednym zakręcie podczas dublowania takiego zawodnika, tych zawodników dublowanych może się pojawić dwóch, trzech, a nawet czterech, więc czasami trzeba bardzo, bardzo dobrze przewidywać te ich ruchy.
pięć, trzydzieści pięć. Jest gęsto, krótko mówiąc. A to jest walka o pozycję numer sześć. Tak na szybko, Tomek Stelmaszyk, M K S Nekla versus Rafał Fibijański z ekipy M X Czerniejew. No właśnie.
No i tutaj też będzie wspaniała walka. Zawodnicy, no co tu dużo mówić, jeden od drugiego czuje na buzi, że tak powiem, wylatujące kawałki tej twardej gdańskiej gliny na twarzy.
No dokładnie, Tomek Stelmaszyk, on zakończył rywalizację.
A to oznacza, że po prostu i gość jest w zasięgu. <laughs>
Dokładnie tak, to jest tak namacalnie można e, wyczuć. Natomiast, e, moi drodzy, jeśli chodzi o Tomasza Stelmaszczyka, on zakończył rywalizację w Strykowie podczas pierwszej rundy na pozycji siódmej. sześćdziesiąt dziewięć punktów na jego e, koncie. No i popatrzmy, dwie minuty do końca. Spróbujmy znaleźć naszego lidera, bo trzy sekundy traci tylko Alan Śliwiński z numerem sto dwunastym do właśnie lidera.
Zawodnik jadący z numerem trzysta trzydzieści cztery był do tej pory e, widoczny, Tomek e, Stelmaszczyk, e, a tutaj e, mamy za pojedynki kolejnych zawodników.
Tomek Stelmaszczyk.
E, tutaj też była grupa trzech, czterech zawodników, którzy, e, no myślę, że tu w tej stawce jest naprawdę wiele bezpośrednich pojedynków na całej trasie i to właśnie mamy znowuż e, Tomasza Stelmaszczyka, który e, no już nieco bardziej zmęczony, już ciężko wstać na tych nogach, ale e, bardzo dzielnie, bardzo dzielnie walczy.
To doświadczony zawodnik, więc jest.
I mamy tutaj numer osiemnaście,
Mateusz Szczepaniak, dokładnie tak, on jedzie na pozycji e, piątej.
piątej w tej chwili.
Ale zobaczmy, czy daleko uciekł mu Bartłomiej Kotlarz. Tak, rozpędził się, słuchaj, prawie sześć sekund Mateusz Szczepaniak traci do...
Tak, to już jest, można powiedzieć, bezpieczna przewaga.
Jest nasz lider.
Tymczasem jedziemy z naszym liderem.
Że tak powiem, po charakterystycznym nowym błotniku tej Yamahy można stwierdzić, że jedzie po prostu motocyklem dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli nowym modelem tego motocykla.
Igor Głowacki.
Chcę ci powiedzieć, że Yamaha na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty wypuściła wspaniałe maszyny, zarówno jeśli chodzi o motocykl o pojemności dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, jak i bardzo zmodyfikowaną Yamahę o pojemności czterysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych.
I w limitowanych barwach tak zwanych vintage, przypominających tak, złote lata dziewięćdziesiąte.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak. E, Wracamy na tor, mamy tutaj cały czas naszego lidera i właśnie zobacz, przed nim dwóch zawodników dublowanych, ale no nawet bym powiedział trzech, jest tam grupa trzech zawodników, ale na szczęście tutaj podczas tego skoku miał na tyle dużo miejsca, że, że bardzo ładnie sobie poradził z tymi dublowanymi zawodnikami.
Ale wracamy na tor, wracamy na trasę. Ale też zobacz, bardzo przytomnie wybiera ścieżki, żeby się nie zmęczyć.
Tak, wybiera zupełnie inne linie przejazdu niż wolniejsi rywale. No to świadczy o tym, że jest nauczony obierania dobrych linii i szukania zupełnie innych ścieżek niż wolniejsi zawodnicy. Zobacz teraz, jak pięknie zdołał wykorzystać tą właśnie kolejnę z oparciem i wcisnąć się bezpośrednio pod łokieć.
Jedzie. Oj, muszę przyznać, że zobacz, Igor Głowacki jedzie naprawdę.
Ale tu mamy, tu mamy kolejną niebezpieczną sytuację. Jest żółta flaga machana i nie wiem, co tutaj się, nie wiem, co tu się działo.
Zachowaj szczególną ostrożność, ale
Tu przy machanej żółtej fladze tą ostrożność należy zachować w sposób szczególny i nie wolno absolutnie.
skakać.
Dokładnie tak, nawet nie wolno oderwać kół od podłoża. Ten motocykl należy wyhamować z dużej prędkości. Mało tego, na najeździe jeszcze trzeba zdusić ten motocykl, tak aby oba koła, tak jak w tym przypadku, praktycznie nie odrywały się od podłoża. No tak jak zawsze to wspominamy, bezpieczeństwo tutaj jest najważniejsze i sprawą kluczową.
Dokładnie tak. Za... Pamiętajmy, że sędziowie obserwują zmagania zawodników i właśnie skoki na żółtej fladze często są karane dodatkowymi e, sekundami lub nawet e, zdarzają się sytuacje, że e, kilka miejsc w dół. Ale wracamy, jesteśmy, zobacz, dwa okrążenia do końca.
Do końca.
Dokładnie tak.
No tutaj się na pewno będą rozgrywały sprawy bardzo kluczowe. Czy zwróciłbym tu uwagę na numer sto dziewięćdziesiąt jeden siedemset jedenaście, czyli Glapa Kotlarz. Oni jadą y, chyba najbliżej siebie, jeśli miałbym powiedzieć, y, gdzie by mogło dojść do bezpośredniego, bezpośredniej rywalizacji jeszcze podczas tego wyścigu, to właśnie Glapa Kotlarz.
Czyli walka o miejsce trzy.
To są niecałe dwie sekundy różnicy między tymi dwoma panami. Spróbujmy wychwycić.
Ja już ich widzę, są za chwilę, pojawią się w tak zwanym kontenerze e, i powinniśmy ich obserwować.
Czyli tutaj na tym dużym skoku już prowadzącym nas do linii mety.
Dokładnie tak.
Właśnie w tej chwili oni tam Właśnie wskakują. Właśnie tu mamy to ujęcie. Bardzo dziękujemy naszym realizatorom, że tak szybko postanowili ich tutaj odnaleźć.
Ale coś wolno, za wolno, Artur! Mocniej, mocniej, jeśli chcesz obronić tę trzecią pozycję, zawodnik z numerem sto dziewięćdziesiątym pierwszym.
Musisz tutaj, musisz tutaj powalczyć.
Trzymać gaz.
No chyba że tam coś po prostu jest niedobrego dzieje się.
Duży tłok dublowanych zawodników.
E, oczy, tak, dokładnie to jest to, o czym oczywiście e, mówiliśmy, ponieważ e, tych zawodników jest tam, zobacz, bardzo, bardzo gęsto i tu trzeba bardzo umiejętnie e, wybrać te ścieżki tak, aby e, ci wolniejsi zawodnicy po prostu nam e, nie przeszkadzali.
Ostatnie okrążenie do końca, więc czekamy z niecierpliwością. O ile Igor Głowacki, samotny lider, więc on za chwilę powinien zameldować się na linii mety i z nim się pewnie spotkamy podczas wywiadów. W strefie wywiadów, tak jak Alan Śliwiński, również spokojnie na pozycji numer dwa, ale kto wiedzie jako trzeci? Czy z numerem sto dziewięćdziesiątym pierwszym Artur Glapa, Motoklub Oborniki, czy Bartłomiej Kotlarz z Cross Team Zielona Góra?
No jestem, jestem tego bardzo, e, bardzo ciekaw. No myślę, że nasz lider dziewięć sekund przewagi to jak na jedno okrążenie myślę, że po prostu on to dowiezie do mety w sposób bardzo bezpieczny.
Już stabilnie, musi jechać stabilnie. O właśnie, z nim wędrujemy.
Jest on już tutaj na tym naszym Giewoncie, tak zwanym urwisku potężnym do dołu. Jedzie teraz na drobny ząbek, a tuż za nim wspaniale podróżuje nasz operator drona właśnie za naszym liderem, czyli Igorem Głowackim. Ostatnie dwa zakręty i będziemy go mieli już na linii mety. I efektowny ten ostatni skok, czyli tak zwany kontener gdański, pięknie przeskoczony, ciasny lewy zakręt i bez najmniejszych problemów linię mety właśnie przekracza.
Igor Głowacki zwycięża.
Igor Głowacki jest zwycięzcą pierwszego wyścigu klasy,
Dokładnie tak, drugi wjeżdża Alan Śliwiński.
ale musimy na to jeszcze chwilkę poczekać.
Oj, dokładnie tak, to nastąpiło w tym momencie. I kto będzie trzeci?
Śliwiński siedem sekund. No tu będzie, zobacz, jaka y, rywalizacja bezpośrednia, bym powiedział. Y, zaraz zobaczymy. Y, okaże się, kto tutaj właśnie wpadnie trzeci na y, linię mety.
Artur Glapa.
Artur Glapa i Bartłomiej Kotlarz. Zobacz, y, pół sekundy y, tuż za nim, więc tam y, dobrze stwierdziłem, że będzie bezpośredni pojedynek podczas tego wyścigu.
Oj, Bartłomiej robił, dwoił się i troił, jeśli chodzi o em, prześcignięcie Artura Glapy. No i Artur, rewelacyjny start, wytrzymał, melduje się jako trzeci, z nim się spotkamy w strefie wywiadów, także czekamy z niecierpliwością. No, pytania właśnie do Artura, jak on się czuje, no bo jest po kontuzji, dzisiaj przyjechał. Może to jest metoda, jazda na spontanie tak zwanym, czyli bez stresu, treningowo.
No oczywiście, no może to być pewna jakaś recepta e, tego typu, ale też musimy wziąć pod uwagę, jak poważny jest to uraz, bo czasami to może być po prostu zwykła głupota Wystartowanie w zawodach, ponieważ no, czujemy się dobrze, uważamy, że damy radę, ale na dystansie wyścigowym to jest zupełnie co innego.
Mamy wynik.
A tymczasem Głowacki, Śliwiński, Glapa, Kotlarz, Szczepaniak, Stelmaszczyk, Ziółkowski, Fabiański, Krause, Urbański. Tak prezentuje się pierwsza dziesiątka. Wilczek, Tunkiewicz, Szutowicz, Felski, Berbelicki, Lemańczyk, Karkosik, Brakoniecki, Hinca i Gabrych. Tak przedstawia się pierwsza dwudziestka. Popko, Kadzielewski, Kwieciński, Mąka, Kerner, Jakubowski, Różnawski, Wawrzyniak, Skrzynecki.
I ja nie mogę się doczekać tego drugiego wyścigu, bo wiem, że Mateusz Szczepaniak z numerem osiemnastym e, jeszcze nie powiedział tego ostatniego słowa. Mamy najlepsze ujęcia właśnie w tym momencie start, z którego najlepiej sobie poradził.
A i tam mieliśmy drobny upadek, zobacz, były pewne problemy, ale tu pięknie holshota dojechał właśnie e, zawodnik z sto dziewięćdziesiątym pierwszym e, numerem, czyli Artur Glapa.
No właśnie, kto to? Artur Glapa. No i co? Przekazujemy głos dla Tomka. Tomku, zapytaj naszą trójkę, jak im się rywalizowało w dniu dzisiejszym.
Halo, halo, tak, to pytanie podstawowe, które najpierw skieruję do Artura Glapy, chyba, który musiał się najbardziej wymęczyć do samej mety, bowiem tam, no, moż, by, można powiedzieć, że było na żyletki, do końca nie było pewne, kto na tym trzecim miejscu się uplasuje. Udało się tobie.
Udało się. Bardzo dobry start. Pierwszy wyszedłem z maszyny i to nie, nie unika, nie, yy, nie, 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 nie co? Yy, nie mówię, że to mi nie pomogło. Yy, bardzo mi to ułatwiło start. Tempo było dobre, jechałem równo. Widziałem, że kolega Kotlarz jechał zaraz za mną i na ostatnim kółku widziałem, że przytrzymały go duble. Mi się udało fajnie przeskoczyć i nie, nie, nie ukrywam, że przysnąłem trochę. I na dwa zakręty przed końcem słyszałem już inne obroty silnika, wiedziałem, że to już nie jest dubel. Jak zobaczyłem numer siedemset jedenaście, to już mówię, ale udało się. Jeszcze był atak w ostatnim zakręcie, ale udało się dowieść. Jestem bardzo zadowolony.
Oddech rywala był cały czas na plecach, podobnie u Alana Śliwińskiego, który jednak, można powiedzieć, że spokojnie dojechał na drugim miejscu. Ale czy aby na pewno było spokojnie?
No szczerze od początku nie. Yy, na początku było dobrze, yy, mimo że nie było spokojnie. Później udało się trzymać równe tempo i jakby nie duble, to myślę, że przewaga byłaby dużo mniejsza.
Jak będzie w drugim wyścigu, zobaczymy, na pewno chrapka na pierwsze miejsce jest. Pierwsze miejsce po pierwszym wyścigu dla Igora Głowackiego, który, no, można powiedzieć, że dosyć spokojnie w porównaniu pomiędzy tą rywalizacją o trzecie i czwarte miejsce udało się dowieść te pierwsze miejsce.
Się. Ogólnie wyścig był bardzo dobry, jechało mi się bardzo przyjemnie. W połowie wyścigu miałem taką małą y, sytuację, gdzie prawie wywaliłem, ale opanowałem to jakimś cudem.
W kolejnym okrążeniu jakiś gość się walił przede mną na błocie, ale ogólnie wyścig udany, parę razy mi tam bujnęło, ale z tego wysiadłem i ogólnie wyścig udany, jestem zadowolony.
Wyścig na pewno można zaliczyć do udanych, bo tutaj te emocje.
Oczywiście jeszcze druga runda.
Dokładnie, ale nim druga runda, kolejne starty, kolejne wyścigi, na które już teraz serdecznie zapraszam.